Cześć, minęły tety. Czas niestety na podnośnik. Mój trampek trafił na podnośnik z dwóch zasadniczych powodów. Na ostatnim tecie, <laughs> o czym wam mówiłem, wpadłem do rowu. Myślałem, że nic się nie stało, ale od tego czasu trampek zaczął jakoś dziwnie sam dohamowywać. Bardzo fajnie na piachu szczególnie, no rewelacja. No i druga sprawa, gwóźdź, gwoździk, gwoździczek. Yy, jadąc ze Staniolem ostatniego teta, złapałem pięciocalowego gwoździa. No niestety, przykro mi bardzo, na szczęście była sobota wieczór już po grubym upalaniu, więc nie chciało nam się tego robić, więc odpuściliśmy temat. Pojechałem na laczku parę kilometrów, nie, niewielkich, na szczęście opona bardzo twarda. Jeśli chodzi o jej konstrukcję, nic się nie stało, wszystko działa. Zacznijmy od kwestii podstawowej. Jakoś mi się dziwnie jechało, gdyż kierownica jest krzywa. No dobra, to jeszcze przeżyłem, no ale co by to miało wspólnego z dohamowywaniem? Wszystko niby jest ten, dobrze. Miejsce, które powinno być głównie odpowiedzialne za upadek do rowu, jest całe, niedotknięte, nic nie jest obrysane, nie urwało się rachityczne mocowanie kamery. No, szukałem, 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 aż znalazłem. Odłamał się klamka, odłamała kawałek pompy. I ten mały kawałek wraz z czujnikiem stopu się obracał razem z naciskaną klamką. I się nie cofał. Czasami się cofał, czasami się nie cofał. I raz hamował, a raz nie hamował. I było wszystko dobrze, i było dobrze. Jak się cofnął do miejsca i się o coś zaparł, wtedy hamował. I miałem takie wrażenie, że ten motocykl sam właściwie hamuje, że nic nie robi, a on hamuje. No na piachu naprawdę nie fajnie. Wyłamało się oczywiście mocowanie od y, przewodu hamulcowego i wspominany wcześniej gwóźdź, gwozdek, gwózdunio, który, jak sądzę, czekał na mnie w lesie od wojny. Naprawdę, to nie jest nowy gwóźdź, poznajcie seniora wśród gwoździ. Ja myślę, że w tym całym lesie był tylko ten jeden gwóźdź i on tam na mnie czekał, aż mnie znalazł. No i skończył się mój tet w sobotni wieczór. Cóż, jak się okazuje, gwóźdź wielki, a ślad po nim mikro. Tu właśnie zagościł ten oto wielki gwóźdź. A jak się okazuje, ślad niewielki, ale zabawa się skończyła. Jeśli chodzi o opony, No, z przodu drogo, ale wpadła psim swędem, no to jest. Michelin Anakee Wild. Fajna opona. No, do tego, co miałem przedtem, to i tak zrobiła na piachu naprawdę fajną robotę i jechało mi się tym razem bardzo dobrze, dużo pewniej i przyjemniej. Nawet pomijając, że wyjechaliśmy w takim okresie między deszczowym a upałowym, więc piachy zostały trochę zduszone przez deszcze. No, całkiem przyjemnie się jechało. Natomiast tył, Tractinator, yy, Motos Tractinator Rallies. Fajna opona, choć powiem szczerze, trochę hałasuje na asfalcie, ale jechać się da. Trochę przepiłowała po asfaltach. Jak wiecie, źle z korkami nie jest, więc na razie zostaje. Gadałem ostatnio z kumplem, polecał mi jakiegoś Dunlopa, ale niestety problem jest taki, że występuje tylko w osiemnastce, no jak to do motocykli crossowych, a tu jest nieszczęsna siedemnastka. Myślałem jeszcze o zastosowaniu musa do opon, ale kurczę, on daje, on daje zero dziewięć góra, uczucie jednej, jednego bara. Boję się, że przy jeździe na asfalcie będzie katastrofa. Po terenie będzie się jechało świetnie, ale i będę pewny, że nic mi nie przebije tej opony i ten, ale po asfalcie nie musiałem to najpierw wypróbować. Jeden mus, trzy i pół stówki. Powiem szczerze, że siedem stówek trochę dużo jak na y, testy. No, zobaczę, chyba będę jednak musiał zmieniać dętki w terenie. Zobaczymy, coś się zmieni. Może będę miał szczęście, nie złapię laczka. Ta. No, nadzieja matką głupich, no ale trudno. Zobaczymy. Posiadamy również na półkach różne części wyjęte z innych motocykli. Części, które ewentualnie mamy na sprzedaż. No i nawinęła mi się pompa od Ninja sześćset pięćdziesiąt z jedenastego roku, więc całkiem młoda, milutka. Wczoraj przerobiłem jeszcze tylko klamkę, ponieważ oryginalna klamka jest za długa. No więc musiałem użyć yy, średnio lubionego przeze mnie rozwiązania, czyli tak zwanej sportowej chińskiej klamki, ale yy, w przypadku hamulca przedniego w motocyklu enduro ma to znaczenie przynajmniej drugorzędne. Myślę, że odpowietrzone działa, hamuje piekło, więc jestem bardzo zadowolony. Pompa jest porządna, jest dziewięć lat młodsza niż motocykl, więc myślę, że będzie to działać. Musiałem trochę zakombinować tylko z y, mocowaniem do lusterka, ponieważ Ninja ma lusterka mocowane do owiewki, a nie do pompy, ale na szczęście rozstaw śrub jest tak standardowy, że pasował każdy mostek. Rozwiązanie numer trzy o charakterze średnio zadowalającym. Chciałem podnieść kierownicę, bo jestem wysokim gościem, żeby było mi łatwiej jechać na stojąco. Fakt, że robione na szybko.
No i tak średnio działa. Raz, że kierownica jest pod jakimś dziwnym, tajemniczym kątem. Nie, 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 nie pasuje mi to. Będę zmieniał. Tym razem zainwestowałem po prostu w wyższą i przede wszystkim szerszą kierownicę. Staniol ma taką przy Transalpie i to świetnie się sprawdza, więc jakby nie eksperymentuję, tylko sprawdzam <laughs> sprawdzone wzorce uderzam i myślę, że to będzie działać. Zobaczymy. Na pewno zrezygnuję z tego yy, tutaj dziwnego rozwiązania przedłużka do przedłużki, przedłużki, przedłużka, bo to takie trochę no, nie, nie za bardzo mnie satysfakcjonuje. Zobaczymy, jak będzie z przewodami i z, i z yy, kablami, ale najwyżej się przedłuży. To... No dobra. Kierka wjechała. Jest pod zupełnie innym kątem. W rezultacie, pomimo wywalenia cudownych przedłużek, przedłużeczek, jest wyżej niż tamta. Myślę, że jest sztywniejsza przez yy, ramię ściągające, przez tą cięciwę. Pompa podeszła zgodnie z przewidywaniami. Linki, jak się okazuje, są dobre. Kable, przewody, wszystko zagra. Teraz trzeba założyć tylko nowe manetki, ponieważ stare się już trochę zdewaluowały. I będzie całkiem dobrze. Resztę jeszcze sobie ogarnę. Gniazdo zasilania nawigacji i telefonu sobie założę tutaj i będzie wszystko dobrze. Jestem zadowolony. Kierownica nie była droga, nie jest to jakaś markowa, wielka, cudowna kierownica, ale nie przesadzajmy. Jak już kiedyś powiedziałem w innym materiale, nie róbmy z tego religii.